Nanotechnologia zmieni nas od środka i nie jest to obietnica, tylko ostrzeżenie. Celem transhumanizmu jest połączenie ludzkości z technologią, a sposób, w jaki się to stanie, jak mówi sam Klaus Schwab, jest ukryty, co oznacza, że ludzie nie będą w stanie tego wyczuć, po prostu nie będą świadomi zmian zachodzących w ich osobowości. Klaus Schwab powiedział, że zmieni to nas od wewnątrz i że pandemia COVID dziewiętnaście była wielkim resetem wprowadzającym nas w erę transhumanizmu. A z kolei jego satanistyczny doradca Youval Noah Harari mówi, że dusza i duch ludzkości staną się wtedy przeszłością. Analizując wszystkie informacje, które zebraliśmy na naszym portalu, który od początku plandemii aż do dzisiaj stał się niejako encyklopedią wiedzy, otwierającą oczy na zmiany zachodzące w ludziach poprzez manipulacje ludzkim D N A, staje się oczywiste, że sposób połączenia ludzi z nanotechnologią, o którym mówił Klaus Schwab, nie jest już przed nami ukryty. Nie da się zaprzeczyć, że wszystko, co zapowiadali nasi władcy, właśnie się realizuje. Objawia się to ogólną znieczulicą w społeczeństwie ludzi, którzy jeszcze przed chwilą potrafili okazywać normalne uczucia, takie jak miłość, współczucie i empatia, a w chwili obecnej odchodzi to niestety na dalszy plan, systematycznie zastępując naszą osobowość cechami rodem z piekła. Ponieważ projekt transhumanizmu nie pochodzi od światła, które jest źródłem dobroci i miłości. Ten projekt jest przeciwieństwem wszelkich wartości moralnych, które zostały nam wszczepione przez samego Boga i pielęgnowane przez naszych rodziców, bo przecież nikt z nas nie chciałby, żeby jego dziecko stało się zwyrodnialcem bez uczuć. A taki jest właśnie cel tego projektu, którego zadaniem jest wyeliminowanie z nas boskiej cząstki i zastąpienie jej sztuczną inteligencją. I bynajmniej nie chodzi tu o sztuczną inteligencję, którą ci przedstawiają na lewo i prawo jako coś dobrego, fajnego i pomocnego, jak na przykład jakiś tam chat G P T czy inne pożyteczne śmieci. Tu chodzi o sztuczną inteligencję, która poprzez technologie takie jak M R N A, czy grafen albo inteligentny pył zamieszka w twojej przygotowanej do tego syntetycznej głowie. Nawet jeżeli myślisz, że to jest jakaś następna teoria spiskowa, to muszę cię zmartwić, bo tak nie jest. Ale najlepiej zrobisz, jeżeli sam to sprawdzisz, analizując z otwartym umysłem wszelkie fakty, które prowadzą do oczywistych wniosków. Co z tego, że być może nabędziesz zdolności, których wcześniej nie miałeś? Co z tego, że może staniesz się mądrzejszy i sprawniejszy, jeżeli w efekcie końcowym, przyjmując znak bestii, przestaniesz być człowiekiem? Uwierz mi, że ta technologia zmieni ciebie tak bardzo, że sam siebie nie rozpoznasz. Już nawet nie wspominając o twojej rodzinie, znajomych czy przyjaciołach. Przecież wiesz, co to oznacza, czy nie?
Teraz zastanawiasz się pewnie, jak to zatrzymać. Być może nawet myślisz, że już się nie da. A może jest ci to już bez różnicy. A co jeżeli bym ci powiedział, że nie jesteś sam w tej walce? A co jeżeli bym ci powiedział, że istnieje siła wyższa, która przygotowywała nas na tą chwilę od tysięcy lat? Siła, od której otrzymujemy znaki oraz wiedzę i możliwość poznawczą, aby stanąć po prawidłowej stronie. Ale każdy człowiek właśnie w tym celu został wyposażony w wolną wolę, aby móc tak ważną decyzję podjąć samodzielnie. Wykorzystując powyższe opisane rzeczy oraz przede wszystkim odtruwając swój organizm z nanotechnologii, co jest kluczowe, aby dostrzec zagrożenie. Ten artykuł dedykuję mojej całej rodzinie, a w szczególności moim dzieciom i mojej żonie, których kocham nad życie. Popióż.